Prezent urodzinowy, mikrofon. Będę go właśnie sobie testować przy tym nagraniu, ale mam też prezent od Martusi, który będę testować. Nie mogłam się już doczekać, a mowa o tej maskarze. W końcu zobaczę, jak to jest zmyć tusz ciepłą wodą z rzęs. Max Factor Long Lashes Era dwa tysiące kalorii. Szczoteczkę ma silikonową. Tak się prezentuje. Ja już sobie rzęsy umalowałam, żebyście zobaczyły. Tutaj nie mam umalowanych, a tutaj mam. Jeszcze nagram taki dodatkowy filmik, żeby nałożę sobie jeszcze troszeczkę więcej tego tuszu, żeby wyciągnąć z moich rzęs to, co uwielbiam najbardziej, czyli będą takie podkręcone. Ale już dosyć tego gadania, przejdźmy do testu, na który tak czekałam. Wodę już sobie uszykowałam, cieplutka jest, ale nie gorąca, żeby sobie się nie poparzyć. Wezmę sobie zmyję. Mi zaraz ucieknie ta woda. Nie za estetycznie to wygląda. Ale jak test, to test. Rzeczywiście tusz ładnie schodzi z rzęs. Ja wyglądam jak panda. Ale nie tylko ja, bo widziałam na filmiku, jak dziewczyny też tak wyglądają, ale jestem zachwycona, że tylko w ten sposób będę zmywać ten tusz. Wow. Prawie go nie ma. Test zaliczony. Bardzo jestem zachwycona tą maskarą. Efekty, y, które uzyskałam na rzęsach. Rzęsy są rozczesane, nie ma tego efektu pajączka, nie są nie wiadomo jak mocno pogrubione, ale są rzęsy podkręcone, wydłużone. Ale nagram jeszcze jeden film, żebyście zobaczyły, jak wygląda dokładnie na moich rzęsach, chociaż na moje rzęsy nie są nie wiadomo jak obfite, jak u niektórych dziewczyn. Także cieszę się, że ją sobie przetestowałam, a tak marzyłam o tym teście tej maskary. Czasami rzeczywiście jak się coś pragnie, to prędzej czy później i tak się to zdobędzie. A ja tak chciałam przetestować sobie ją. Jeszcze mam na oku parę maskar do przetestowania, także zobaczymy. Ja już uciekam, także do zobaczenia w następnym filmie z moim nowym gadżetem.